Korzystając z narzędzia do nagrywania skryptów ZW3D 2021, użytkownik może nagrywać własny skrypt do często używanych poleceń i wykonywać przy jego użyciu własny skrót. Przykładowo w celu uzyskania rzutu krzywych z profilu kołka zazwyczaj musimy wydłużyć zewnętrzną jego ścianę. Następnie wybieramy rzut krawędzi powiększonej ściany. Na koniec usuwamy powiększoną ścianę. Potrzebujemy 3 poleceń i 11 kliknięć, a także przełączać się pomiędzy poszczególnymi zakładkami. Dzięki poleceniu sporządź skrypt można szybciej i łatwiej kończyć projektowanie. Zobaczmy, jak utworzyć nowy skrypt. Kliknij Nagrywanie skryptów w menu ustawienia, następnie klikamy przycisk Nowe i wpisujemy skrót klawiszowy nowego polecenia. Przykładowo FF. Nadajemy nazwę skryptu i opis zgodnie z potrzebami. Klikałem przycisk Start, aby rozpocząć nagrywanie. Przeprowadź operację rzutowania krzywych profili do płaskiej powierzchni, o której wcześniej wspomniałem. Kliknij przycisk Stop w celu zakończenia nagrywania skryptu. Wybierz stworzony przed chwilą skrypt i kliknij przycisk Uruchom w celu przetestowania go. Jeżeli wszystko działa, klikamy polecenie Zapisz. Skrypt jest gotowy. Możemy teraz używać własnego skryptu do powtarzalnej pracy. Klikamy na model, następnie wybieramy z klawiatury skrót FF, co uruchamia zarejestrowany ciąg operacji. Dzięki tworzeniu własnych skryptów proces projektowania staje się szybszy i łatwiejszy.